Ja jeszcze na przykład proponuję, że jak posprzątasz, to żeby Wasicki przyszedł sobie na pożyczenie wziąć te worki ze śmieciami. Chodzisz tylko i syfisz.
To wszystko zapakowane, że... Karaluchy przysłali. Nic.
Halo.
No halo, siema.
Mariusz, powiedz mi, czy tak chcesz opuścić ten lokal? Że ruszysz, zaczniesz sprzątać, co?
O! Słyszę ten głos, o, chyba Ania, tak?
No co o?
No.
Co?
No, Ania, chyba, co?
Srania chyba. Rusz pizdy, Mariusz, sprzątać, bo naprawdę, no. Przyjdą jutro te dwie z mopsu i będziesz wyginał.
Nie będę wyginał, bo jestem, kurde, wiesz, mam, kurde, dokumentację medyczną, kurde.
Tak, w szpitalu 4 dni jesteś, nie? No i co? A ty, ja nie wiem, masz problem z ręką i nogami, czy z ryjem? Co tam w szpitalu ci robili?
A przeczytać wam wszystkim? Tak. Dokumentacja medyczna, tak.
Słuchaj, jesteś na wakacjach czy na streamie?
Z głowy.
Podejdź tu do komputera, bo cię chuj jechać. A nie sobie siedzisz na fotelu, na tym, na kanapie i zadowolony.
Ale
Może się jeszcze połóż, co?
ja się nie położę, tylko kurde chcę, kurde tam.
To chodź tu komputera.
No podchodzę, ale was nie widzę, nie? Tylko...
No i co? Cię słychać, no nie rozumiesz? Bo siedzisz sobie jak książę na kanapie.
Jo, siądzę na kanapie, zobacz.
Postaw komórkę, jak ze mną gadasz.
Tylko otwieraj worek na śmieci i sprzątaj.
O!
Dziewczyna cię prosi o posprzątanie, a ty raz, dwa bierz worek na śmieci i sprzątaj.
On nie ma czasu, bo TikToki musi sobie pooglądać.
Nie TikToki, tylko kury ten.
Leć śmierdzący. To zostaw ten telefon i bierz komórek.
Ale kury ja tego ja muszę zobaczyć, kurde.
Ale Mariusz, jutro te baby przyjeżdżają z mopsy, jak zobaczą ten syf, to chyba zawału dostaną. Czego ty rozumiesz? Chodzisz tylko i syfisz.
No, sypia.
Raz, dwa otwieraj ten worek na śmieci.
Dobrze, spokojnie.
Ale to spokojnie to ty cały czas mówisz, kurwa, a nic nie robisz.
Nie no, z tym chodzeniem...
Jezu drogi.
Nie no, z tym chodzeniem i sypieniem to trochę przesada. No, Mario nie może chodzić.
Mariusz, a panie cię też prosiły, żebyś się przebrał, tak?
Mariusz, kurwa, zobacz, ile ludzi cię ogląda.
Prosiły cię panie, żebyś się przebrał i co? I dalej siedzisz w tych osranych ciuchach.
No ale jak tego, bo ja kurde, bo ja mam szwy, kurde. No.
Masz szwy czy na mordzie? Spodni nie możesz zmienić? Przez głowę ściągasz spodnie, czy co?
Jaka spodni, kurde, nie mam, taki normalny.
Bierz ten worek na śmieci.
O matko święta.
Ja jeszcze na przykład proponuję, że jak posprzątasz, to żeby Wasicki przyszedł sobie na pożyczenie wziąć te worki ze śmieciami. Jak już będą pełne oczywiście.
Worek jest otwarty czy zamknięty? Ja.
Kaloryfera.
No mam worek.
No to wrzucaj worka, po kolei jedziesz ze śmieciami.
Ja pierdolę, kurwa.
Halo, siemano Mariusz, co tam?
No siema.
No siemano, siemano. Jak tam ci się żyje? Dobrze się czujesz?
Co?
Dobrze się czujesz dzisiaj, Mariusz? Sprzątasz, widzę.
Tak wiesz, po części.
O, okej, okej. Ale dobrze, dobrze, tam trzeba ogarniać, nie? Żeby menelnia za duża nie była.
Sprzątaj, sprzątaj, raz, dwa. To ma być wszystko posprzątane.
Zobaczysz, mam szwy.
A okłamujesz nas, Mariusz, czy nie?
Nie. Naprawdę.
Okej, naprawdę, no.
Naprawdę, kurde, wam pokażę, kurde, dokumentację medyczną. Przeczytam. Otwarta rana innych okolic głowy.
Mariusz, a gdzie te worki zgubiłeś? Mariusz!
No.
Ty, Mariusz, ale ty posprzątałeś 5
Się
Co?
minut posprzątałeś i już ci wystarczy? Jak tam dalej syf, chuj?
To nawet 5 minut nie było.
No właśnie, że nawet 5 minut nie było, ty.
Mariusz, ty już nam czytałeś ten wypis z 10 razy, teraz zapraszamy cię do sprzątania.
Jo.
Ty, Mariusz, a ja mam pytanie, bo ty masz papier toaletowy w chacie?
Zaraz przyjdę. Tutaj, poczekaj. Nie mam.